Siemanko, z tej strony Maxior, a to jest Quick Shot, czyli program pełen szybkich giereczkowych newsów podsycających polską dumę narodową. W razie wystąpienia któregokolwiek z wymienionych w ulotce objawów bezzwłocznie skontaktować się z lekarzem. Ponieważ zachęcający do oglądania wstęp zobowiązuje, jako że słowo się rzekło, zacznijmy od potężnego newsa z gatunku Poland Strong. Niejaki David Jaffe, skromna giereczkowa persona znana z reżyserowania takich niszowych produkcji jak Twisted Metal czy God of War, dołącza na stanowisko konsultanta i członka Rady Nadzorczej w polskiej firmie Movie Games. Jaffe poznał naszych rodzimych twórców za pośrednictwem ich niedawnej produkcji Lust from Beyond, którą oceniając po okładce wziął za obmierzłe krapiszcze, z którego będzie można się ponabijać na streamie. Ku jego zaskoczeniu produkcja okazała się wyjątkowo dobra i zrobiła na nim tak duże wrażenie, że zachęciło go to do kontaktu z twórcami. Koniec końców na tej linii zaiskrzyło, co zaowocowało dosyć jasną deklaracją współpracy. Z nadzieją i ciekawością możemy patrzeć w przyszłość, tym bardziej, że David mimochodem wspomniał o zrobieniu własnej gry. Przechodzimy do grzejących wszystkich newsów dotyczących przepychanek na linii konsolowych potentatów. Discord, czyli znany i lubiany komunikator, którym posługują się już praktycznie wszyscy pecetowi gracze chcący się socjalizować i praktycznie każdy youtuber budujący wokół siebie swój kościółek pochlebców, trafia pod opiekuńcze skrzydła Sony. Już od dłuższego czasu Discord poszukiwał chętnego do wysupłania poważnej sumy gotówki. W całą sprawę zaangażowani byli naprawdę duzi gracze pokroju Amazona. Jeszcze niedawno zdawało się, że komunikator zostanie przejęty przez Microsoft, który skłonny był za tę przyjemność zapłacić bagatela 12 miliardów dolarów, jednak na ostatniej prostej negocjacje nie wypaliły. Na tych zgliszczach jednak powstało Sony, które chętnie zaopiekowało się Discordem. Co to oznacza dla nas? Najprawdopodobniej to, że komunikacja głosowa na PlayStation będzie wreszcie działać jak należy, a nowych opcji powstałych we współpracy ze specjalistami możemy spodziewać się już na początku przyszłego roku. Jednocześnie warto uspokoić, że aplikacja nie zniknie ze sprzętu biurowego i urządzeń mobilnych. Przechodzimy do drugiego obozu, by nadać ważny, no może nie aż tak ważny, ale na pewno ciekawy komunikat. Microsoft intensywnie rozwija funkcję FPS Boost na konsolach Xbox Series, włączając ją w kolejnych ponad 70 tytułach. Koniec końców kompatybilne z tym trybem jest już 97 gier, w tym Far Cry 5, Watch Dogs 1 i 2 czy Prey, które na konsolach mają oferować 60 klatek, a niektóre tytuły, wśród których znajduje się na przykład wyborny Titanfall 2, będziemy mogli podziwiać w 120 klatkach. Nie ukrywam, że w połączeniu z Game Passem jest to mocna karta przetargowa w talii zielonych, a wziąć pod uwagę należy, że w tej materii nie powiedzieli jeszcze ostatniego słowa.
Jako iż zaczęliśmy polskim akcentem, to takim też skończymy. Po raz kolejny w tej serii wspomnę o Resident Evil Village, którego premiera odbędzie się już w tym tygodniu. Zachwycająca cały internet antagonistka, 3-metrowa wampirzyca Lady Dimitrescu, według jeszcze niepotwierdzonych doniesień użytkownika Twittera kryjącego się pod nickiem Vegas Place, odgrywana jest przez polską aktorkę Helenę Mańkowską. Zestawiając oba portrety, trudno nie dostrzec podobieństwa potężnej wampirzycy do Heleny, którą znać możemy z kilku reklamówek, ale też z popisów kaskaderskich w większych zagranicznych produkcjach, gdzie dublowała m.in. Milę Jovovich. Czy faktycznie nasza rodaczka odegrała dosyć znaczącą rolę w najnowszej produkcji Capcomu? Przekonamy się już w piątek. I to tyle, jeśli chodzi o Quick Shot. Mam nadzieję, że wam się podobało, a po więcej pokrzepiających serca newsów zapraszam już w przyszły wtorek o 18:00. I tą na wskroś polską myślą kończę. Cześć.